I will not live without, I am pure now. Safe inside my
No dobra. Jesteście gotowi? A kto wygra? <laughs> Też mam taką nadzieję. Słuchajcie, już dosłownie za kilka sekund rozpoczynamy.
Za chwilę rozpoczniemy oczywiście transmisję na żywo, tak jak to odbywało się co miesiąc. Zasady się tutaj w tym przypadku nie zmieniły. Za chwilę dostanę sygnał 3, 2, 1 start i wtedy będziemy mogli. To był właśnie umówiony znak sygnał. Usłyszeliście Państwo dźwięk naszej głównej nagrody Forda Mustanga Eleanor, który tutaj pięknie przy nas błyszczy. W takim razie znak możemy rozpoczynać. Wybiła godzina 19. Witam wszystkich Państwa na ostatnim już losowaniu naszej odjechanej loterii. Witam wszystkich zgromadzonych tutaj z nami w Centrum Dystrybucyjnym w Teolinie. Witam serdecznie jeszcze raz oficjalnie i witam oczywiście wszystkich internautów, którzy śledzą nasze losowanie na naszej stronie internetowej. Dla przypomnienia musimy powiedzieć kilka słów o regulaminie naszej loterii. Panie Sebastianie, to nasz radca prawny Sebastian Pasek, którego Państwo już poznali. Panie Sebastianie, oddam Panu mikrofon, a Pan przypomni te najważniejsze zasady naszego losowania.
Dzień dobry. Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że tym razem losujemy troszeczkę inaczej. To znaczy ci, którzy mieli 3 losy zarejestrowane, mogą brać udział w tym losowaniu. Pozostali uczestnicy niestety nie. To jest pierwsza zmiana w stosunku do tego, co było poprzednio. Druga zmiana polega na tym, że te osoby, które nawet wygrały w poprzednich losowaniach, cały czas mają szansę na Mustanga. Losujemy tak jak poprzednio z 5 urn. No i tyle w zasadzie. Możemy startować. Tak, proszę.
I jeszcze przypomnimy oczywiście, że zasady przy połączeniu telefonicznym również się nie zmieniły. Przy wykonywaniu połączenia do wylosowanej osoby czekamy 5 sygnałów na zgłoszenie się rozmówcy. Jeżeli nie odbierze po 5 sygnałach, przerywamy połączenie, a takich prób możemy wykonać 3. Również tak postępujemy w przypadku, gdy zgłosi nam się poczta głosowa bądź będzie sygnał zajętości, wtedy też się rozłączamy.
Jeszcze.
I jeszcze jedna bardzo ważna zmiana w stosunku do poprzedniego losowania. Może być taka sytuacja, że numer, który wylosujemy, właśnie był numerem, który zgłosił tylko jeden lub dwa losy i wtedy losowanie też powtarzamy. No.
Właśnie tak.
Słuchajcie, to co? Proponuję włączyć telefony, ręce w kieszeni na telefony, żeby zobaczyć, czy przypadkiem za chwilę do was nie będzie dzwonił ktoś od nas. Internautów zapraszamy też przed monitory w momencie, kiedy zaczniemy losować, żeby mieli ten telefon blisko siebie, bo nie wyobrażam sobie sytuacji, w której ktoś nie odbierze telefonu, ale mam nadzieję, że nigdy się tego nie dowie, tak jak rozmawialiśmy wcześniej.
Trzeba obowiązkowo odebrać telefon, nawet jeżeli zadzwonię do kogoś z Państwa tutaj zebranych na sali, również odbierzcie telefon i rozmawiajcie ze mną tak długo, aż nie dojdziecie tutaj do nas na scenę. Wtedy będziemy mogli przerwać połączenie i dokonać wszelkich formalności na żywo. Ja oczywiście mam nadzieję, że tak właśnie się stanie, że wylosujemy dzisiaj kogoś z Państwa, bo wręczanie takiej nagrody osobiście to na pewno będzie niezwykłe przeżycie. Dziś będą nam pomagać nasze hostessy w losowaniu. Będzie z nami Ewelina i Milena. A ja myślę, że Patryku, jesteś naszym gościem dzisiaj. Gdybyś zapoczątkował i wylosował pierwszą kuleczkę już za chwilę.
Ale wiesz, że to jest...
Chciałbyś?
Oczywiście, żebym chciał, ale wiesz, że to może spowodować wiele pretensji. Z tego się losuje pierwszą?
Tak.
Okej.
Czyli nie będziesz na końcu.
Mogę losować?
Uwaga. Czy możemy... A przepraszam, nie przedstawiłam jeszcze naszych cudownych dziewczyn.
Mogę zalosować?
Jest z nami Kasia i Dorota, które zawsze były z nami na comiesięcznych losowaniach. Nie było ich widać w kadrze, ale one obsługują bazę informacyjną. One sprawdzają, czy wszystko się tam zgadza. Nad tym będzie również czuwał pan Sebastian Pasek, nasz radca prawny. Od razu na bieżąco będzie sprawdzał, czy zgłoszenie, które mamy przyjęte, jest poprawnie wypełnione, bo tylko w takim przypadku będziemy mogli przekazać informację o wygranych. Jesteśmy gotowi?
Dobra, to ja losuję pierwszy, żeby nie było. I teraz uwaga, trzymać kciuki.
Jeszcze, sekunda, Patryk. Najwyższy numer zgłoszenia, jaki mamy, nie podaliśmy. 36 418. I tak pierwsza cyfra może być właśnie 0, 1, 2 albo 3 i takie kuleczki mamy tutaj w pierwszej urnie. To już.
Dobra, mogę już?
Tak.
Okej. Uwaga, losujemy, losujemy. Trzymamy kciuki.
Co wylosowałeś?
1.
1. Pierwsza cyfra to 1. Jest szansa.
Pierwsza cyfra 1. Emocje rosną. Oddaję kulkę. Odkładamy tam. Dobra, już odkładam.
Odkładamy z powrotem. Notujemy numer 1 jako pierwszą cyfrę z naszej liczby. O wylosowanie drugiej cyfry poproszę Ewelinę. Zobaczymy, dla kogo Ewelina ma szczęśliwą rękę. 7. Wrzucamy z powrotem. Czyli zgłoszenie zaczyna się 17 tysięcy. Co będzie dalej? Milena, dla ciebie należy wylosowanie cyfry numer 3. 1, 7, 2. Tutaj można do kamery, nie wiem, czy takie zbliżenie będzie. 1, 7, 2. Zostaniesz ze mną? Czwarta cyfra również. Nie, nie, tu. Czwarta cyfra. 2. I chciałabym sfinalizować, tak jak robiłam to co miesiąc. Niestety dzisiejszy kostium mi na to nie pozwala, ponieważ kuleczka może mi się wyśliznąć z dłoni, dlatego Milena, proszę, ostatnia cyfra. 1. I mamy liczbę, do kogo należy zgłoszenie pod tą liczbą się kryjące. Sprawdzamy, czy to zgłoszenie jest poprawnie wypełnione, czy na zgłoszeniu istnieje imię, nazwisko, nazwa firmy i oczywiście numer telefonu, pod który zadzwonimy. Ja muszę połączyć się z tą osobą.
Tak, ta osoba, która...
O chwileczkę, to będzie ważna informacja.
Tak.
Pan Sebastian do mnie podszedł. Nie wiem, czy jest dobrze.
Chciałem powiedzieć, że ta osoba, której zgłoszenie żeśmy wylosowali, bierze udział w loterii, więc jakby dzwonimy do niej.
Dzwonimy. Dobrze, wszystko się zgadza. Wykonujemy połączenie.
Słuchajcie, jeśli nie odbierze, losujemy jeszcze raz. Jeśli 3 razy nie odbierze telefonu.
Uwaga, Patryku, był pierwszy sygnał. Prosimy o ciszę. Drugi sygnał. Niestety nieodebrane połączenie, ale
Wiedziałem, że was to ucieszy, co? <laughs> Ale teraz słuchajcie, pamiętacie zasady?
kochani,
Jeszcze 2 razy musimy wykonać ten telefon po 5 połączeń, po 5 sygnałów.
tak. Zgodnie z regulaminem wykonujemy ponownie połączenie i czekamy również do 5 sygnałów. Proszę o ciszę, żebyśmy dobrze słyszeli sygnały.
Prosimy o ciszę.
<laughs> Nigdy tak wielu nie chciało, <laughs> aby ktoś nie odebrał telefonu, ale jeszcze jedno połączenie na 5 sygnałów.
Ostatnia szansa dla tej osoby. Sprawdziliście, czy to nie do was dzwonię?
Prosimy o ciszę. Lepiej sprawdźcie swoje telefony, czy to na przypadkiem nie jest do was.
Teraz mamy sygnał zajętości, więc chyba chce do nas oddzwonić. Musimy się rozłączyć. Panie Sebastianie, co w tej sytuacji?
W tej sytuacji losujemy dalej.
To może trochę potrwać. Macie dużo czasu?
To kto z was wygra Mustanga? <laughs> No dobrze.
Patryku, proszę cię o wylosowanie pierwszej cyfry.
Dobra, losuję pierwszą cyfrę.
Strasznie małe kuleczki.
Strasznie małe. 3.
A ponieważ najwyższy numer zgłoszenia to 36 418, z tego pucharu możemy wylosować tylko cyfry od 0 do 6, żeby móc dalej tworzyć ten numer. Proszę bardzo, Ewelina. 3. Jest dobrze, 33 tysiące i możemy bawić się dalej. Milena, zapraszam, losuj z pucharu numer 3. 3, 3 i teraz 3. A, ładnie. Czwarty puchar. Jaka cyfra w tym pucharze? 3. Różne dziwne sytuacje zdarzały się w naszych losowaniach. Zobaczymy. Ostatnia cyfra naszej liczby to 4. 33 334. Świetny sprawdzian dla mojej dykcji.
My sprawdzamy teraz, czy ten numer był uprawniony do losowania, do wygrania głównej nagrody, jaką stanowi, przypominam wam, Ford Mustang z lat 60.
Pan Sebastian da nam znak.
Kolejna dobra informacja, ten numer losu ten uczestnik nie dokonał więcej niż 3 zgłoszeń, także losujemy dalej.
No dobra, słuchajcie, emocje zaczynają sięgać zenitu.
Przypominamy Państwu, że żeby wylosować tego Mustanga, trzeba było zgromadzić przynajmniej 3 losy.
Oni wszyscy widzą się już za kierownicą tego samochodu. Znowu, trzeci raz. Dobrze.
Trzeci raz, dobrze, oby ostatni.
Losujemy. 3.
Kto tutaj dyktuje cyfry? Proszę bardzo, Ewelina. Druga cyfra należy do ciebie. No, gdzieś tu, o, tu. 8. Niestety, ponieważ najwyższy numer zgłoszenia to 36 418. Patryku, musisz powtórzyć. Nie mamy takiego...
Jeszcze raz losujemy.
Tak.
Dobra.
0.
0.
Proszę bardzo. 7. Milena. Trzecia cyfra. Milena ma szczęście do trójek. 7, 3. To co będzie? 2. 7321.
Okej. Przypominam wam, teraz sprawdzamy, czy ten numer jest uprawniony do losowania tej naszej głównej nagrody.
Pan Sebastian dał znak głową, że jest uprawniony. W takim razie dzwonimy pod numer, który został podany w zgłoszeniu. Przypominam, że muszę rozmawiać przez telefon z tą osobą, która jest wpisana w zgłoszeniu. Trzymacie telefony przed sobą?
Prosimy o ciszę, żebyśmy słyszeli telefon.
Dobry znak.
Nie rozłączaj się i chodź do nas z tym telefonem.
Halo? Halo, dzień dobry, zapraszamy.
Czy to oznacza? To chyba oznacza, że odebrał telefon ktoś na sali, zgadza się? To zapraszamy tutaj do nas na scenę. Nie rozłączać się proszę jeszcze.
Ważne, żebyś się nie rozłączył. Nie rozłączaj się i chodź do nas na scenę.
Czy zemdlał, może zemdlał z wrażenia? Ja nie wiem, czy to pan, czy pani.
Trwa połączenie.
Zapraszam tutaj do mnie. Po prawej stronie sceny jest wejście. Proszę się jeszcze nie rozłączać tu po prawej stronie.
Jest nasz zawodnik z tej strony. Ciekawi jesteście kto? Wielkie brawa!
Chwileczkę, kochani, chwileczkę. Radość radością. Już za chwilę będziemy mogli wiwatować, mam nadzieję, ale jeszcze musimy formalnie wszystko przeprowadzić do końca. Czy mogę poznać pana godność? Jak się pan nazywa?
Kaziński Tomasz.
Czy to się zgadza? A z jakiej firmy pan tutaj do nas przyjechał?
ETPSA.
I to się również zgadza. I jeszcze jedno pytanie, zanim zaczniemy bić brawo. Nie jest pan przypadkiem pracownikiem firmy Onninen?
Nie.
W takim razie jest pan zwycięzcą naszego finału!
Wielkie brawa, słuchajcie! Ty wiesz? Gratuluję.
Ja myślałam, że pan tam zemdlał tak długo, nie mógł pan tutaj do nas dojść.
Ty wiesz?
Wie pan, co pan wygrał?
Mustanga.
Zgadza się, ten Ford Mustang należy do pana. Proszę pana Tomasza Boruca, prezesa zarządu Onninen Polska, o wręczenie kluczyków.
Słuchajcie, wielkie brawa! Wielkie!
Szalenie się cieszę, że mogłam wręczyć tę nagrodę osobiście tutaj, być przy tym, kiedy wyłoniliśmy zwycięzcę. Cieszę się, że nagroda trafiła właśnie do pana. To gdzie uda się pan w pierwszą podróż?
No chyba do domu.
<laughs> Słuchaj, szczerze, naprawdę zazdroszczę, bo auto jest piękne, zrobione w fajnej specyfikacji, samochód, który da mnóstwo frajdy. Miałeś już coś takiego kiedyś, jeździłeś takim samochodem, takim klasykiem?
No oczywiście, ale pierwsza podróż to będzie do oddziału Onninen Katowice.
Czyli pozdrawiamy Katowice i oddział w Katowicach.
Wielkie brawa, słuchajcie, ale to nie jedyna nagroda, nie jedyna niespodzianka, którą przygotowaliśmy. A właściwie to nie my przygotowaliśmy, tylko przygotowała Magda.
Chciałabym dedykować panu jako zwycięzcy piosenkę, którą nieraz śpiewałam na piknikach, na których się spotykaliśmy. Mam nadzieję, możecie się państwo przyłączyć. Piosenka będzie dedykowana specjalnie dla pana. Jeszcze raz gratuluję. I call you, I need you, my heart's on fire. You come to me, come to me right away. You come to me, give me everything I need.